Hejka, tutaj Sarenka. Siemka, tu Sarenka. Siemka, tu Sarenka. Hejka, tu Sarenka. Siemka, tu Sarenka. Hejka, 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 tu Sarenka. No to chyba challenge się uda. Hejka, tu Sarenka. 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 Siemka, tu Sarenka. Siemka, tu Sarenka. Hejka, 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 tu Sarenka.
Dziubek, co się stało?
Ja bym tak bardzo chciała siostrzyczkę.
Wiesz, ile z dziedziusiami jest roboty, one ciągle płaczą i robią śmierdzące kupy.
<laughs> Ja bym wam cały czas pomagała. Rano śpię sobie w moim słodkim łóżeczku. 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 Rano śpię sobie w moim słodkim łóżeczku.